Mercedes AMG One to wyjątkowy super samochód. Jest to pierwsze auto, które trafiło do produkcji seryjnej, które jest wyposażone w silnik z bolidu Formuły 1, choć oczywiście jednostka napędowa przeszła drobne modyfikacje i została odpowiednio do tego auta dostosowana. Już w przeszłości, zwłaszcza w latach 90., inni producenci próbowali dokonać tego samego, próbowali stworzyć auto drogowe, którego sercem będzie silnik z bolidu Formuły 1. Zapraszam Was na materiał o czterech supersamochodach, które miały przenieść technologię z Formuły 1 na drogi publiczne. Pierwszym modelem, o którym opowiem, będzie Yamaha OX99-11. Na początku lat 90. Yamaha miała silne ambicje, by wejść do świata supersamochodów. Firma była już wtedy znana z doskonałych motocykli oraz z tego, że dostarczała silniki do bolidów Formuły 1, o czym mówiłem w poprzednim materiale. Jeżeli przegapiliście ten materiał, to zachęcam Was do jego nadrobienia, link macie u góry ekranu. Na potrzeby F1 Yamaha stworzyła jednostkę o oznaczeniu OX99, która była 3,5-litrową V12. To właśnie ten motor postanowiono wykorzystać jako serce napędzające nowy supersamochód Yamahy. Początkowo Japończycy zlecili projekt nadwozia brytyjskiej firmie ITD, z którą współpracowali przy projektach wyścigowych. Niestety między Japończykami a Brytyjczykami pojawiły się różnice w wizji projektu. Yamaha bowiem chciała stworzyć auto ekstremalne, a Brytyjczycy myśleli raczej o kompromisie pomiędzy osiągami a wygodą. Ostatecznie zniecierpliwiona Yamaha zleciła projekt swojej filii Yamaha Motor Company. Projekt nadwozia wyszedł spod rąk International Automotive Design, a głównym projektantem, który odpowiadał za futurystyczną, opływową sylwetkę tego samochodu, był Takuya Yura, założyciel firmy Mooncraft, produkującej samochody wyścigowe. W sumie w 1992 roku powstały trzy prototypy modelu OX99-11. Wszystkie były ręcznie składane i różniły się między sobą detalami oraz kolorystyką nadwozia. Powstały prototypy w kolorze czerwonym, czarnym oraz zielonym. Każdy z nich cechował się charakterystyczną, długą, opływową linią z kokpitem, który przypominał kabinę myśliwca. Ich osiągi były całkiem niezłe, pomimo stosunkowo niewielkiej mocy silnika, który po przystosowaniu go do auta drogowego osiągał maksymalnie 450 koni mechanicznych przy 10 tysiącach obrotów na minutę, to auto ważyło poniżej 1200 kg, co dawało całkiem niezły stosunek mocy do masy. Samochód przyspieszał do setki w około 3,2 sekundy, a prędkość maksymalna podobno przekraczała 300 km na godzinę. Samochód charakteryzował się również monokokiem wykonanym z włókna węglowego, technologii używanej w Formule 1, karbonowym nadwoziem oraz siedzeniami w układzie tandem. Pasażer siedział bezpośrednio za kierowcą, podobnie jak ma to miejsce w myśliwcach. Ostatecznie projekt niestety upadł i nie wszedł do produkcji seryjnej, a główną przyczyną były ogromne koszty, jakie pochłonęło zaprojektowanie i zbudowanie samochodu.
Szacowano, że aby sprzedaż modelu OX99-11 się opłacała, to musiałby on kosztować ponad 800 tysięcy dolarów. Dla porównania McLaren F1, legendarny super samochód brytyjskiej marki, w 1992 roku kosztował 815 tysięcy dolarów. Trzy zbudowane prototypy przetrwały i dwa z nich obecnie znajdują się w rękach Yamahy. Czarny i czerwony samochód można co jakiś czas zobaczyć na różnych wystawach czy targach motoryzacyjnych. Pozostajemy w Japonii i od marki Yamaha przechodzimy sobie do mniej znanej firmy Dome. Jest to japoński konstruktor, który specjalizuje się w budowie samochodów wyścigowych. W końcówce lat 80. Dome postanowiło połączyć swoje siły z mniej znaną marką Jiotto Design, aby stworzyć super samochód. Jego założenia i koncepcja były bardzo ambitne. Projekt otrzymał nazwę Jiotto Caspita i miał on posiadać karbonowy monokok, zawieszenie i silnik wyjęte z bolidu Formuły 1, niską masę oraz aerodynamikę inspirowaną prototypami wystawianymi w wyścigu Le Mans. Ponadto auto miało być w pełni homologowane na drogi. Pierwszą wersję koncepcyjną pokazano w 1989 roku. Kształt nadwozia przypominał bardzo mocno prototypy wyścigowe grupy C. Silnikiem, który napędzał ten samochód, była jednostka Subaru 1235, 3,5-litrowa V12 zbudowana na zlecenie Japończyków przez Carlo Chitiego i jego firmę Motori Moderni. O tym silniku również opowiadałem w zeszłym tygodniu na moim kanale. Silnik w wersji przystosowanej do samochodu drogowego generował około 450 koni mechanicznych. Według producenta do setki rozpędzał się w około 4 sekundy, a prędkość maksymalna mogła wynosić około 320 km na godzinę. Całość konstrukcji ważyła 1240 kg. Prototyp został zaprezentowany publicznie na Tokyo Motor Show w 1989 roku i wywołał spore zainteresowanie. Już rok później projekt musiał przejść jednak spore zmiany. Jednostka Subaru 1235 okazała się kompletną katastrofą. Silnik został zbudowany dla zespołu Formuły 1 Kolonii, jednak po 8 wyścigach sezonu 1990 Subaru zakończyło współpracę z włoską stajnią, ponieważ silnik okazał się być katastrofalny. Również w przypadku prototypu Jiotto Caspita postanowiono wymienić serce samochodu i w drugiej wersji tego auta użyto V10 firmy Judd, również pochodzącej z bolidu Formuły 1. Silnik generował około 585 koni mechanicznych przy 10,5 tysiącach obrotów na minutę.
W drugim prototypie zmodyfikowano układ dolotowy, wydechowy, chłodzenie. Auto otrzymało również inne wloty powietrza i lekko zmienioną sylwetkę. Jak się okazało, druga wersja prototypu również okazała się niepowodzeniem i auto nie weszło do produkcji seryjnej. Łącznie zbudowano około 2-3 egzemplarzy, jeden z silnikiem Judd i jeden lub dwa z silnikiem Subaru. Samochód do dziś można czasami zobaczyć w muzeach lub na wystawach motoryzacyjnych w Japonii. Z kraju kwitnącej wiśni przenosimy się do Europy, a konkretnie do Szwajcarii. Mówić natomiast będziemy o Monteverdi Hai 650 F1. Zanim jednak o tym super samochodzie, to słów kilka o założycielu marki, Peterze Monteverdim. Szwajcarski biznesmen w swoim życiu nie tylko produkował samochody, ale również się ścigał. W 1961 roku zbudował bolid Formuły 1, który nazwał MBM, czyli Monteverdi Basel Motoren. Szwajcar próbował wystartować tym bolidem w Grand Prix Niemiec w 1961 roku, jednak z weekendu wyścigowego ostatecznie musiał się wycofać i nawet się na torze wtedy nie pojawił, a było to spowodowane odniesioną kontuzją. Przedsiębiorstwo produkujące auta drogowe z kolei założył on w 1967 i skupiał się on na samochodach sportowych. Co ciekawe, pod koniec lat 80. Szwajcar znów powrócił do Formuły 1, jednak oczywiście już nie jako kierowca, a jako właściciel zespołu, ponieważ kupił on w 1990 roku zespół Onyx. Ekipa była niestety słabiutka i po zakończeniu tamtego sezonu zespół wycofał się z Formuły 1, pomimo że zdołał już zbudować auto na rok 1991 i był on nawet testowany przez JJ Lehto. Na podstawie tego właśnie samochodu w 1992 roku zbudowano Monteverdi Hai 650 F1. I teraz przechodzimy już właśnie do tego super samochodu. Auto wykorzystywało monokok z włókna węglowego pochodzący z bolidu Onyx ORE-1B, co zapewniało lekkość i sztywność konstrukcji. W aucie zastosowano również silnik z tamtego bolidu Formuły 1, czyli jednostkę Cosworth DFR V8 o pojemności 3,5 litra, która przy 11 tysiącach obrotów na minutę generowała aż 650 koni mechanicznych. Samochód był niezwykle lekki, ważył zaledwie 850 kg, co dawało imponujący stosunek mocy do masy. Do setki samochód przyspieszał w 3 sekundy, a jego prędkość maksymalna wynosiła 335 km na godzinę. Projekt wzbudził zainteresowanie i firma Monteverdi przyjęła nawet kilka zamówień na ten samochód. Niestety ostatecznie żaden egzemplarz do klientów nigdy nie trafił.
W latach 1992-1995 zbudowano w sumie 3 prototypy, w tym jeden całkowicie sprawny, jeżdżący, gotowy do sprzedaży. Na koniec warto dodać, że samochód ten dość niespodziewanie pojawił się w 2021 roku na evencie motoryzacyjnym The Quail Motorsport Gathering, który odbywa się co roku w Kalifornii. Samochód pojawił się tam dzięki współpracy ze szwajcarskim dealerem samochodowym Andreasem Westem. Była to jedna z niewielu szans, aby samochód ten zobaczyć na żywo. Wcześniej można go było podziwiać na targach motoryzacyjnych w Genewie w 2017, gdzie pojawił się z okazji 50-lecia marki Monteverdi. Ostatnie auto w dzisiejszym filmie to oczywiście Mercedes AMG One. W przeciwieństwie do Dome Jiotto Caspity, do Monteverdi Hai 650 i do Yamahy OX99, auto to weszło do produkcji seryjnej, a jego historia nie skończyła się na jedynie prototypie. Pierwszy prototyp Mercedesa AMG One został zaprezentowany na targach we Frankfurcie w 2017 roku. Najważniejszą informacją, która przykuła uwagę całego świata, była ta, że jest wyposażony w V6 o pojemności 1,6 litra, pochodzącą wprost z bolidu Mercedesa W07 z 2016 roku. Potrzeba było jednak dodatkowych kilku lat pracy, aby auto w końcu wyjechało na drogi. Silnik, który został zamontowany w samochodzie, oczywiście musiał zostać odpowiednio dostosowany i zmodyfikowany, tak aby można było go użyć w samochodzie drogowym. Przede wszystkim obniżono jego maksymalne obroty z 15 tysięcy do 11 tysięcy. Dodatkowym problemem okazały się europejskie normy emisji spalin, które zmusiły inżynierów do dodatkowych prac nad układem wydechowym, co przełożyło się na opóźnienie debiutu samochodu. Produkcja auta ruszyła pod koniec 2022 roku w Wielkiej Brytanii, w fabryce w Brixworth, tej samej, w której powstają silniki F1 dla zespołu Mercedesa. Mercedes AMG One może pochwalić się mocą na poziomie 1063 koni mechanicznych. Do setki przyspiesza w 2,9 sekundy, jest w stanie rozpędzić się do 350 km na godzinę. Produkcja ma ostatecznie wynieść 275 egzemplarzy. Każdy z nich kosztuje około 2 700 000 euro. Największym problemem i wadą tego auta jest jednak jego niepraktyczność. Silnik z bolidu Formuły 1 ma to do siebie, że nie jest zbyt wytrzymały i niestety auto wymaga regularnych wymian całej jednostki napędowej, która oczywiście swoje kosztuje. Jak informuje producent, silnik w samochodzie AMG One powinien być wymieniany co około 50 tysięcy kilometrów, lub co 5 lat. Wymiany silnika nie może podjąć się oczywiście byle jaki warsztat. Operację tą można wykonać tylko w jednym miejscu, w fabryce AMG w Wielkiej Brytanii. Koszt pełnej wymiany silnika w tym samochodzie wynosi około 800 tysięcy euro, prawie 1/3 kosztu całego samochodu. Fakt ten powoduje, że ich właściciele nie będą raczej zbytnio chętni do ich eksploatowania, w związku z czym szanse na zobaczenie takiego samochodu na żywo, na ulicy, poza jakimś eventem motoryzacyjnym, są dosyć małe. Oczywiście AMG One jest motoryzacyjnym majstersztykiem. Pierwsze auto w historii, które trafiło do seryjnej produkcji, które zostało wyposażone w silnik z bolidu Formuły 1. Mercedes, choć dokonał wielkiej rzeczy, to faktem jest, że auto ma swoje wady, a największym problemem jest oczywiście konieczność wymiany takiego silnika, która jest bardzo kosztowna. W listopadzie 2022 roku Mercedes zabrał swój supersamochód na Nürburgring Nordschleife i udało im się ustanowić rekord okrążenia dla samochodu produkcyjnego z czasem 6 minut 35 sekund i 183 tysięcznych, pokonując tym samym dotychczasowego lidera Porsche 911 GT2 RS z pakietem Manthey Racing. Co ciekawe, w 2024 roku Mercedes spróbował jeszcze raz zabrać swoje auto na północną pętlę Nürburgringu i udało im się ich własny rekord poprawić. Mercedes AMG One osiągnął czas 6 minut 29 sekund i 90 tysięcznych sekundy, stając się pierwszym w historii autem produkcyjnym, które na tym torze zeszło poniżej 6 minut i 30 sekund. I to tyle w dzisiejszym materiale. Koniecznie zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję na moim kanale, tak abyście nie przegapili kolejnych materiałów. Przypominam, że w ten weekend wyścig o Grand Prix Miami, które niestety dla nas startuje dosyć późno, bo dopiero o godzinie 22. Jednocześnie jest to też weekend ze sprintem, tak więc czeka nas więcej emocji na torze. Przypominam również, że w poniedziałek na moim kanale pojawi się materiał podsumowujący wyścig o Grand Prix Miami.